To są szokujące wiadomości, szanowni państwo. Podobno w Londynie sprzedano tylko dziewiętnaście domów. Szanowni Państwo, dziewiętnaście domów w całym miesiącu, proszę bardzo, w miesiącu maju. Tutaj jest nawet napisane na The Telegraph. Just nineteen new build homes sold in Sadiq Khan's London's in May. Szanowni Państwo, dziewiętnaście domów w całym Londynie nowo wybudowanych zostało sprzedanych. To jest napisane newly built private homes, czyli takich wybudowanych przez dewelopera prawdopodobnie, pewnie, no wiecie, do, z drugiej ręki to są nieruchomości z drugiej ręki. Mówimy tutaj o nowych nieruchomościach wybudowanych przez zwykłego dewelopera, bo tam większość to deweloperzy budują te domy. Szanowni Państwo, dziewiętnaście domów w maju w całym Londynie. Szanowni Państwo, Londyn ma dziesięć milionów ludzi ponad, tam nie wiadomo ile tam mieszka, dziesięć, dwanaście, trzynaście w tym całym Greater London, bo Londyn to jest Londyn, prawda, i te wszystkie przyległości, tak jak mamy Warszawę, no i do Warszawy jest też metropolia i oni z tego Londynu zrobili metropolię też, no i to jest tam dziesięć dwanaście milionów ludzi, to w Warszawie też chyba jest tam, nie wiem, cztery miliony czy trzy miliony. Sama Warszawa to chyba dwa i pół miliona, tak, czyli tam dwa miliony, <clears throat> ale metropolia to dwa i pół czy trzy, coś takiego, prawda? Tak to właśnie wygląda. Dwa, dziewiętnaście domów, szanowni państwo, zostało sprzedanych w całym Londynie. dziewiętnaście domów. Rozumiemy to w całym Londynie, to tak jakby w całych, yy, nawet nie Czechach, bo w Czechach mniej ludzi mieszka niż w całym Londynie. To, szanowni państwo, jest szokujące. To tak jakby w Czechach i na Litwie sprzedano w ciągu całego maja dziewiętnaście nowo wybudowanych domów przez deweloperów. Ja w dalsze statystyki nie patrzę, czy były też wybudowane domy jakieś tam socjalne, niesocjalne, prawda? Nie patrzę w to. Yy, Nie wiem, czy były wybudowane. Yy, To nas obchodzi, szanowni państwo, że dziewiętnaście domów od dewelopera w całym Londynie. Jest to szokująca informacja. Tak podają wszystkie media, tak podają statystyki. To jest szok, szanowni państwo, to jest uderzenie. To jest uderzenie. To jest po prostu uderzenie. To jest po prostu uderzenie gigantyczne. No ciężko to nawet komentować, co to oznacza. Rzecz jest w tym oczywiście, że yy, może, wiecie, tu, yy, yy, Trzeba też dodać inne nieruchomości, bo nie same domy, prawda, wszystkie domy, bo domy się sprzedawały, domy z drugiej ręki. Chodzi o nowo wybudowane domy. Rzecz jest w tym, że w tym Londynie za bardzo nie ma gdzie już budować, prawda, gdzieś tam na obrzeżach można budować i tak dalej. I o to wszystko chodzi, ale to jest szokująca informacja, która naprawdę może pobudzić wyobraźnię. Widzicie, bo oni podają, y, oni podają nazwę y, Homes, prawda? New Build Homes. Y, home to właściwie, wiecie, no może być wszystko, mieszkanie, może być to, może być tamto. Y, nie podają flats, homes. Y, no takie statystyki są, nie, nie ma houses, prawda? Ja wpisałem houses, nineteen houses i wyskakuje, szanowni państwo, homes. dziewiętnaście, czy to mieszkań, czy to domów. Y, no, rzecz jest w tym, nawet jeżeli to jest tylko dziewiętnaście domów, szanowni państwo, czy razem dziewiętnaście mieszkań, to jest szok, szanowni państwo, to jest po prostu szok, to, to jest po prostu szok, to dziewiętnaście na cały Londyn to jest, to jest wstrząs, można powiedzieć, prawda? To jest wstrząs, no to jest po prostu zwykły yy, wstrząs. Yy, nie wiadomo, czy ktoś sobie yy, zmanipulował te dane, yy, żeby... To trzeba sprawdzić sobie, wiecie, ja tego nie będę sprawdzał, tak podają główne media i niech tak zostanie, szanowni państwo, a żeby y, zszokować się jeszcze bardziej, pokażę państwu coś dodatkowego. Proszę bardzo, szanowni państwo, tutaj wszedłem w baner y, z Dobry Ruch C O U K, prawda? Wszedłem przez ten baner, proszę bardzo, tu mamy HostGator, tu wystarczy kliknąć w baner i w tym banerze, szanowni państwo, mamy coś szokującego, prawda? Jeżeli ktoś chce zacząć biznes online, jeżeli ktoś chce zacząć biznes online, to może go zacząć bardzo tanio i bardzo szybko. W jaki sposób? Szanowni Państwo, chciałbym przestrzec, pa-, przestrzec Państwa, że w Polsce wszystko skrajnie podrożało i podrożały także biznesy, robienie biznesu online. Podrożały skrajnie domeny, polskich domen już się nie opłaca kupować, polskie domeny kropka p l, cena polskich domen kropka p l dochodzi do czterystu złotych, trzystu złotych rocznie, prawda? Takie są abonamenty, na początku ona jest za darmo, a potem po trzysta, trzysta złotych. Są szokujące domeny, sytuacja jest dramatyczna w Polsce. Teraz o Polsce mówmy sobie, prawda? Bo domeny na przykład kropka com, prawda, czy no, do, domeny kropka p l, czy domeny kropka com różnią się tym, że domeny kropka com kosztują sześćdziesiąt złotych rocznie, prawda, a domeny kropka p l kosztują, szanowni państwo, trzysta złotych, jest to, czy czterysta złotych nawet po tym darmowym rocznym ewentualnie bonusie, który Wam będzie dany, więc biznesu na domenach P L, czyli polskich domenach, się już nie opłaca. Nie płaćcie za to, bo to jest bagno. Yy, naprawdę to się tak nie opłaca. Przy dwudziestu domenach to jest, yy, naprawdę można zaoszczędzić bardzo dużo pieniędzy. Tak więc naprawdę mamy sytuację, w której no, w Polsce też nie jest dobrze, prawda, bo jeżeli mamy sytuację w Polsce, gdzie jednak polskie P K B na osobę jest bardzo niskie, bo jest pięćdziesiąte, sześćdziesiąte na świecie na osobę, yy, a nasze zarobki potrafią być dwa trzy razy mniejsze nadal niż w wielu krajach, dwa, dwa, dwa i pół, trzy razy mniejsze niż w wielu krajach Europy i świata. No ale domeny mamy dwa, trzy, cztery, pięć razy droższe niż domeny kropka com, prawda? Więc no jak ktoś tam ma jedną domenę, no to tam jeszcze, jeszcze, ale to nawet jednej się nie opłaca kupować P L, po prostu są tak drogie. Tak więc jeżeli ktoś chce robić biznes, niech pamięta, niech nie inwestuje w domeny P L, bo to jest po prostu jedno wielkie zdzierstwo, prawda? W Polsce jest jedno wielkie zdzierstwo. To tak jakbyś miał kupić bezsensownie, no jeżeli mamy domenę P L i oni chcą czterysta złotych czy trzysta pięćdziesiąt co miesiąc, co, co, co rok za samą domenę, za samą domenę, prawda? No to to jest pięć razy, sześć razy drożej niż domena kropka com, to po co masz nawet za to płacić? A jeżeli masz biznes, który ma pięć stron internetowych, czy dziesięć, czy dwadzieścia, czy trzydzieści, no to jest już taki naprawdę poważny koszt, prawda? Więc domeny P L to jest, sorry, kupa przecenionego gówna. Sorry, no ale to jest po prostu strata pieniędzy, no, strata pieniędzy, strata pieniędzy, naprawdę, jak ktoś musi mieć jakąś jedną, ale generalnie jak ktoś ma zorganizowany biznes internetowy, to domeny kropka P L to jest ostatnia rzecz, którą y, y, w ogóle warto sobie robić. Tak nie warto, jest po prostu, sorry, ale to jest złodziejstwo płacić czterysta złotych za domeny kropka P L. Y, to jest po prostu tak rżnięcie już ludzi totalnie, prawda? Oczywiście y, mamy wyjście, bo można kupować domeny kropka com, prawda? Albo jakieś inne nawet, nawet wiecie, brytyjskie domeny potrafią być trzy razy tańsze niż polskie, tak? Więc brytyjska domena jest trzy razy tańsza niż polska, proszę sobie to wyobrazić. No i mamy, szanowni państwo, sytuację, w której mamy sytuację, w której dodatkowo jeszcze serwery są bardzo drogie, no i wszystkie inne narzędzia i tutaj właśnie HostGator jest tym rozwiązaniem, które może Państwu dać bardzo tani biznes, prawda, zrobić biznes internetowy i plany są bardzo tanie, trzy pięćdziesiąt miesięcznie, tak, trzy pięćdziesiąt dolara miesięcznie, proszę sobie to wyobrazić, to jest wszystko bardzo tanio, szanowni Państwo, przez link w opisie są tu tanie serwery, które są tu, szanowni Państwo, na, pod tym linkiem, jeżeli sobie wejdziecie, pod linkiem lub w banerze przez Dobry Ruch C U K, szanowni Państwo, siedemdziesiąt dziewięć procent zniżki, proszę sobie to wyobrazić.
Dodatkowo pamiętajmy o tym, że serwery w Polsce są cztery razy gorsze i pięć razy droższe, a domeny też, więc no w ogóle biznesu internetowego przez polskie serwery, biznesu internetowego przez polskie domeny, no to jest po prostu sorry, ale przepraszam, ale to jest dla frajerów. No mówmy sobie wprost, prawda, no bo jeżeli ktoś myśli, że będzie płacił przy trzydziestu domenach pięć razy więcej za domeny i miał yy, pięć razy gorsze serwery i płacił za te serwery cztery razy więcej, no to trzeba mieć kuku, prawda? A tak się właśnie dzisiaj porobiło w Polsce, tak więc tu to jest bardzo ważne. Domena to też jest nieruchomość, biznes internetowy to też, szanowni państwo, biznes, taka oto jest prawda. Link podany w opisie lub można kliknąć w, do, w baner na dobry ruch kropka co kropka uk. Tak więc, szanowni państwo, wracając do tematu, yy, z tą sprzedażą tych nieruchomości to jest naprawdę poważna sprawa. Jest to poważna sprawa, jest to, szanowni państwo, dziwna sprawa, jest to sprawa, która y, szokuje i pokazuje, że rzeczy mogą się zmieniać bardzo szybko, bardzo diametralnie, ale ta, także chciałbym przypomnieć, szanowni państwo, także chciałbym przypomnieć, że yy, no to też może być pewnego rodzaju taka jakby manipulacja, prawda, bo po prostu mogli nie wydawać zezwoleń na budowę, znaczy się, no dziewiętnaście zostało sprzedanych, no to powiedzmy w to sobie uwierzmy, prawda, ale wiecie, to różnie bywa, prawda, czasem takie miesiące się zdarzają, yy, że tak bywa, wiecie, budowy po prostu nie schodzą, yy, bo to też za- zależy od yy, pozwoleń, prawda, może jakoś tak się wszystko skumulowało, prawda, że maj i się skumulowało, tego nie wiemy. Szanowni Państwo, potem sprawdzimy sobie w następnych miesiącach, ile jest sprzedawanych nieruchomości w całym Londynie i zobaczymy. No ale ja się nie dziwię, że tych nieruchomości w tym Londynie nikt nie chce kupować, bo ja bym nie chciał kupować nieruchomości w Londynie w sytuacji, gdy w Londynie mamy lom- porównanie do Lombardii i, szanowni Państwo, w przepięknej Lombardii, prawda, we Włoszech, w przepięknych górach, gdzie masz rzut beretem do Szwajcarii, masz rzut beretem do Wiednia, niedaleko jest Polska, Praga, prawda, Kraków. Przepiękne morze, szanowni Państwo, na Półwyspie Apenińskim we Włoszech, prawda? No i tam mamy nieruchomości po dwadzieścia trzydzieści tysięcy euro, czy czterdzieści tysięcy euro, po pięćdziesiąt tysięcy euro już bardzo ładne kupimy w, w Lombardii. A w Londynie za takie nieruchomości trzeba dać na przykład, wiecie, no dziesięć razy więcej, no to trzeba mieć kuku, żeby to kupować, prawda, tak dla siebie, żeby mieć to, po co to w ogóle komu jest, to już dawno nie trzyma pieniądza. Przypomnijmy o tym, że ceny nieruchomości się zapadły w Wielkiej Brytanii. Yy, trzeba o tym przypomnieć, proszę Państwa, bo ceny nieruchomości, ja teraz na, narysuję, jak to mniej więcej szło. Ceny nieruchomości szły, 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 prawda? No i one tam doszły do tych dwustu dziewięćdziesięciu dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy funtów średnia cena nieruchomości. Tylko trzeba pamiętać, że w Wielkiej Brytanii to tak jest, że to jest średnia cena nieruchomości, ale to jest na przykład na całą Wielką Brytanię czy na Anglię, no ale na przykład w Szkocji już średnia cena nieruchomości nie będzie dwieście dziewięćdziesiąt osiem tysięcy funtów, czyli półtora miliona złotych, że będzie dwieście pięćdziesiąt, tak? Czyli milion dwieście pięćdziesiąt, a w Walii to będzie na przykład dwieście dwadzieścia tysięcy, czyli będzie to milion sto tysięcy, a nie półtora miliona, a na przykład w Irlandii Północnej, to też jest Wielka Brytania, no to będzie na przykład sto dziewięćdziesiąt tysięcy. I tak to było, no i szanowni Państwo, ta cena dobiła drukowanym funtem, no i potem to się zawaliło po roku dwa tysiące dwudziestym i teraz już po prawie, no to wiecie, dwa tysiące dwudziesty drugi, trzeci, czwarty, no to jest prawie cztery lata już, szanowni Państwo, bo to cały rok dwa tysiące dwudziesty drugi, tak? dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty czwarty, no i dzisiaj, szanowni Państwo, mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, to jest prawie cztery lata, gdy ceny nieruchomości nie przebiły swojej ceny z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, szanowni Państwo, tak? Tak? I tyle, proszę bardzo, tak? I tyle. No nie dziwmy się, szanowni Państwo, że ludzi w Wielkiej Brytanii nie stać, tym bardziej w Londynie, bo no w Londynie jest po prostu drogo. W Londynie jest drogo, tak jak w, mniej więcej trochę jak w Polsce w porównaniu do wynagrodzeń. Poza Londynem już jest taniej, prawda? Więc, bo gdyby, widzicie, w Londynie, gdyby w Wielkiej Brytanii zrobiono taki sam podatek jak w Polsce od zakupu nieruchomości, bo u nas jest, wiecie, dwa P C C w Wielkiej Brytanii podatek w zależności od tego, jak droga jest nieruchomość i w zależności od tego, czy kupujesz dla siebie, żeby w niej mieszkać, czy kupujesz pod inwestycję, tak? Bo jak sobie kupisz, bo na przykład nieruchomości powiedzmy do trzystu tysięcy euro, funtów, one są właściwie zwolnione z podatku, jeżeli to jest twoja nieruchomość rezydencka, będziesz w niej mieszkać po prostu, prawda? Będziesz w tej nieruchomości mieszkać, no to ona jest zwolniona z podatku od kupna nieruchomości, tak? Ten y, y, stamp duty tax, tak? Ale jeżeli chcesz kupić nieruchomość na przykład w Londynie za milion funtów i nie jest to twoja rezydencka nieruchomość, a pod wynajem, lub też przyjeżdżasz z zagranicy yy, i ty nie, nawet jeżeli będziesz sobie w niej pomieszkiwał, ale nie jesteś rezydentem, prawda, ale lub też nawet, nawet jesteś Polakiem, prawda, który mieszka dwadzieścia lat, czy Anglikiem i dwadzieścia lat i mieszka całe życie prawie w, w Wielkiej Brytanii i kupujesz na przykład nieruchomość pod wynajem, lub też jest to twoja druga nieruchomość, lub po raz trzeci kupujesz nieruchomość, prawda, no to na przykład od nieruchomości za milion funtów musisz zapłacić dziesięć procent podatku. dziesięć procent podatku, prawda, za milion funtów. To oznacza, szanowni państwo, że nieruchomość za milion funtów, prawda, w Londynie ma podatek sto tysięcy funtów, prawda? Tak, więc musisz zapłacić milion funtów plus sto tysięcy, to jest pół miliona.
No wiecie, no a o to chodzi, że w Lombardii, o to chodzi, że w Lombardii takowe nieruchomości to kupujesz sobie za jedną dziesiątą ceny. I ja bym wolał mieszkać w Lombardii niż w Londynie. Jeżeli mam być taki na przykład, taki, wiecie, szczery, prawda? Wolałbym mieszkać w Lombardii. Ja nie rozumiem, dlaczego miałbym, miałbym chcieć mieszkać na przykład w Londynie, prawda? Co ja bym miał tam chcieć robić, prawda? Wolałbym w Lombardii. Piękne jezioro, prawda? Piękne, piękne góry, prawda? Piękne morze, rzut beretem, wsiadasz w samochód i jesteś w dwie godzinki czy w półtora, prawda? I tak dalej. To wiecie, co jest w Londynie? Syf, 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 szanowni państwo. Niektóre ładne dzielnice, ale ogólnie to jest jedno wielkie miasto, szanowni państwo. I co, co tam jest takiego fajnego? To nie jest, to nie jest fajne miejsce do życia jakkolwiek. Eee, ale dodatkowo widzimy, że dzieje się coś jeszcze, prawda? Tylko trzeba właśnie pamiętać, że w Londynie nowa nieruchomość jest droga. No i no, na nową nieruchomość w Londynie już mało kogo stać. Mimo tego, że ceny nieruchomości po, po dwa tysiące dwudziestym drugim się zapadły i dzisiaj mniej więcej są na tej samej cenie. No mało kogo stać, bo kredyty hipoteczne, mimo tego, że to oprocentowanie dzisiaj już jest bardzo niskie, tak? Ono jest, znaczy ono nie jest bardzo niskie, ale jest niższe niż wcześniej. Dzisiaj można rekredytowania dostać na cztery przecinek dwa procent, yy, kredyty mniej więcej cztery i pół, prawda? To jest dalej znacznie drożej niż w strefie euro, ale to już nie jest pięć sześć procent jak było przed chwilą. Jednak to jest d-, dalej bardzo drogo, bo ceny nieruchomości są tak wysokie, yy, że no, nikt właśnie normalny, w Wielkiej Brytanii tak się to czuje, że nikt normalny nie będzie kupował takich nieruchomości, prawda, które tam mm, rata wynosi, wiecie, dwa minimalne wynagrodzenia. Nikt tego sobie nie będzie robił przecież, prawda? Normalny. Yy, <clears throat> no i to właśnie pokazuje sytuację w Polsce, jaką my mamy, bo my mamy jeszcze gorszą sytuację w Polsce. Choć zauważyłem, że już bardzo fajne, bardzo ładne. Yy, <clears throat> ostatnio z, z, popatrzyłem sobie w polskie góry i poszukałem tam nieruchomości i bardzo fajne nieruchomości można kupić, bardzo ładne, tylko że one w środku nie są skończone, prawda? I to jest taki problem, ale bardzo fajne, bardzo w górach Polski, prawda? Bardzo fajne widziałem, ale nie będę ich teraz pokazywał. Yy, I w Polsce jest jeszcze gorsza sytuacja, bo ja już pokazywałem, że w Polsce, szanowni państwo, nie ma tego podatku duszącego. We Włoszech on jest od zakupu nieruchomości, w Wielkiej Brytanii, szanowni państwo, jest ten podatek, w Hiszpanii jest ten podatek od zakupu nieruchomości, tak? Bo w Polsce rozdajemy sobie nieruchomości za darmo.
Za darmo, po prostu rozdajemy sobie za darmo. Jeszcze ludziom spoza Unii Europejskiej, którzy nie uiszczają podatku, prawda? Niszczymy sobie te, w ten sposób kraj skrajnie, prawda? Skrajnie. O to już jest do, do naprawienia to już nie jest, to jest po prostu do wymienienia, o powiem tak, bo naprawić już się tego nie da, co zrobiono w Polsce przez ostatnie dwadzieścia lat, to trzeba wymienić, o to chodzi. Niestety już tak zostało zwichrowane, że tego naprawić się nie da, tu trzeba naprawdę takie drastyczne metody podjąć w Polsce, ale tego nikt nie podejmie i Polska dalej będzie tak się właśnie rozpadać na kawałki, tak? Tylko teraz rozmawiamy o Londynie, no i widzimy, szanowni państwo, co robi napompowana cena nieruchomości, co robi, szanowni państwo, inflacja, tak, wysoka i my to właśnie mamy w Polsce, tylko że my mamy jeszcze bardziej napompowane ceny nieruchomości. Bo, szanowni państwo, ja chciałbym dalej przypomnieć, że w Polsce, że w Polsce, w Polsce zagraniczne dyskonty i zagraniczne korporacje płacą Polakom dwa i pół raza mniej. Dwa razy mniej, dwa i pół raza mniej, trzy razy mniej. Te same korporacje, które są i w Londynie, i w Wiel- Wielkiej Brytanii. Ale my w Polsce, w znacznej części Polski, szanowni państwo, mamy ceny londyńskie. W Warszawie na wielu dzielnicach mamy ceny londyńskie. Tylko że w Warszawie się zarabia dalej dwa, dwa, trzy razy mniej. W tych samych nawet sklepach, w których sprzedają nam nawet drożej. Więc trzeba zastanowić, co się w Polsce zrobiło. No się zrobiło, że nie ma tego podatku, prawda? Tak jak w Londynie, tak jak w Wielkiej, tak jak w, w Hiszpanii, tak jak we Włoszech i wielu innych krajach po prostu. Tego nie ma, dlatego to jest napompowane. A dodatkowo Mateusz Morawiecki razem z takim ministrem Budą, no, prawda, wprowadzili, rozdali pieniądze ludziom, prawda, żeby poszli do tych deweloperów te niebezpieczne kredyty, bezpieczne, prawda, i, i, i napompowali jeszcze mocniej, tak, wprowadzili te wszystkie y, wakacje kredytowe, prawda, przecież to są Morawiecki i ten Buda, to są po prostu y, ludzie deweloperów, prawda, a nie zwykłych ludzi, tak, to są, lu- to są ludzie, którzy zrobili dobrze deweloperom i bankom, a zniszczyli Polaków. Buda i Morawiecki, prawda, tym ruchem między innymi, prawda. To jedyną taką dobrą rzeczą, którą zrobił Tusk, to przyszedł i to skasował, prawda. Taka rzeczywistość, nie? Yy, chociaż to i tak mało daje, choć dało dużo, ale i tak za mało. Tak więc u nas jest jeszcze większy problem, bo u nas, tak jak powiedziałem, w wielu miejscach Polski mamy ceny londyńskie. W jakimś tam Zakopanem, w Warszawie, w jakichś tam częściach Gdańska, Sopotu, prawda? W wielu miejscach Polski, generalnie Krakowa, mamy ceny londyńskie. I nie można mówić, a no bo to są takie miejsca, wiecie, że są drogie i tam tak. No nie, nie można tak mówić, bo, szanowni państwo, widzicie, yy, Londyn to Londyn, ale Wielka Brytania nie ma takich fajnych miejsc, wiecie, jak Zakopane. Wielka Brytania nie ma takich miejsc jak Zakopane, wiecie. Wielka Brytania nie ma gór jak Tatry, prawda? No to my po prostu u nas się to tak rozkłada, nie? Wielka Brytania na swoim wybrzeżu nie ma takich miejsc, wiecie, jak Sopot czy Łeba. Wiecie, oni nie mają takich fajnych jak Hel, jak Mierzeja. Oni nie mają takich fajnych rzeczy. U nas to się wykreowało, bo była komuna i my, to nie stać nas nigdzie było indziej, tylko do Polski na wakacje, prawda? Więc u nas się to wszystko pokreowało. I u nich nie ma takich, wiecie, wielkich hotelów, jak budują w Pobierowie. U nich nie ma, na, oni mają wybrzeże na około tej całej Wielkiej Brytanii, ale oni nie mają takich hotelów jak w Pobierowie. Oni nie mają czegoś takiego jak Grand Hotel w Sopocie. Oni mają tam kilka jakichś takich hotelików na tym wybrzeżu, wiecie, bo tam generalnie po prostu się wsiada i się jedzie na Majorkę. Prawda? Bo nikt... <laughs> Wiecie, <laughs> i tyle, tak? No my to mamy, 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 lubimy, kochamy ten nasz Bałtyk, prawda? Mimo tego, że jest zimno po prostu, to nie jest ciepłe miejsce. Bo czasem jest ciepło i wtedy trzeba to szybko wykorzystywać, ale generalnie jest zimno, prawda? No ale do kupy właśnie w tych wielu miejscach Polski mamy ceny londyńskie, ale zarobki mamy dwa, trzy razy niższe i kredyty droższe i opłaty za gaz zaraz ludziom będą opłaty znowu wybijały po dwa, trzy tysiące złotych za gaz, za elektryczność, za ogrzewanie. Dla mnie po, polskie nieruchomości to jest już takie totalne bagno. Ja w Polsce to tylko mógłbym chyba, nie wiem, nie, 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 to, to, nie wiem, w akademiki, nie wiem, szanowni państwo, no, już ciężko powiedzieć, co w Polsce, w Polsce po prostu się to nie opłaca inwestować jako tako, bo to jest po prostu gdzieś tam kupić, zamieszkać, jak ktoś bardzo chce w Polsce mieszkać i żyć, prawda, do czego ja nie namawiam, prawda, bo ja bym sam obecnie do Polski w życiu nie wrócił, bo po co w sumie wracać do kraju, w którym wszystko jest skrajnie drogie, zusy skrajnie drogie, podatki skrajnie drogie, nieruchomości skrajnie drogie, kredyty skrajnie drogie, prawda, tutaj nas straszą wszystkim naokoło i tak dalej, administracja żre, prawda, polski system emerytalny bankrutuje, prawda, inflacja najwyższa prawie w całej Europie, to tylko przez dwa miesiące teraz mieliśmy małą, zobaczymy jak zaraz inflacja podbije, jak zaraz, już trzeba, wiecie, jest dwudziestego piątego września i trzeba grzać nieruchomości, szanowni państwo. Już jest zimno, nie? Już jest zimno, szanowni państwo. A ten gaz drogi, a drewna zabraniają, a kominów zabraniają, a pieców zabraniają. Zomo, ormo chodzi po domach i zakleja piece banda, banda komunistów, bolszewików, szanowni państwo. No przecież to, yy, no taka jest rzecz. Wolności słowa chcą zabronić.
Wolności słowa, szanowni państwo, w Polsce chcą zabronić. Ta, taka też jest rzecz. No żebyście nie wiedzieli, prawda, bo byście tylko z telewizji Polak wtedy taki będzie, Polak będzie jak w takim, nie wiem, jakimś, nie wiem, Uzbekistanie, prawda. W Polsce chcą zrobić taki Uzbekistan, prawda, Uzbekistan dla lewaków, prawda, czy tam, nie wiem, coś w tym stylu chcą tu zrobić, prawda, za przeproszeniem do Uzbekistanu oczywiście, prawda. Szanowni Państwo, e, dzieje się, dzieje się w Wielkiej Brytanii, e, oznaka kryzysu ciąg dalszy. Ja nie chcę negować tych danych, że one są nieprawdziwe, czy są prawdziwe. Taka jest debata. dziewiętnaście nowych mieszkań, dziewiętnaście nowych domów, homes, szanowni państwo, yy, zostało sprzedanych w całym gigantycznym, wielkim, bogatym lub już nie takim bogatym Londynie. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!